Z tej strony Piotrek z Przymierza Miłosierdzia w Toruniu. Witam Was na spotkaniu z Bożym Słowem. Dzisiaj będziemy rozważali Ewangelię według świętego Łukasza. Będzie to rozdział czternasty, wersety od jeden do sześciu. Ale najpierw pomódlmy się do Ducha Świętego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, przyjdź i przenikaj nasze serca i umysły. Przenikaj także nasze zmysły, abyśmy przez Twój pryzmat postrzegali świat, a, a nie przez pryzmat naszego egoizmu. Przyjdź, Duchu Święty. A teraz wsłuchajmy się w słowo Ewangelii. Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. A oto zjawił się przed nim pewien człowiek chory na wodną puchlinę. Wtedy Jezus zapytał uczonych w prawie i faryzeuszów, czy wolno w szabat uzdrawiać, czy też nie? Lecz oni milczeli. On zaś dotknął go, uzdrowił i odprawił. A do nich rzekł: któż z was, jeśli jego syn albo wół wpadnie do studni, nie wyciągnie go zaraz, nawet w dzień szabatu? I nie mogli mu na to odpowiedzieć. Oto słowo Pańskie. Tak zwróciłem uwagę w tej Ewangelii, jak bardzo mocno Pan Jezus podkreśla to, jak strasznie ważne jest spotkanie z potrzebującym, z potrzebującym naszym bratem lub siostrą. Że nie ma właściwie momentu i sytuacji, w której, która mogłaby stać na przeszkodzie do tego, by z potrzebującym bratem lub siostrą się spotkać. I tu w tej Ewangelii Pan Jezus pokazuje to nam na przykładzie faryzeuszów i uczonych w piśmie, którzy tak bardzo byli zapatrzeni w prawo, że potrafili przejść obojętnie obok potrzebującego. A tak się zastanawiam, czy nie można też tej sytuacji odnieść do nawet takich prostszych elementów naszego życia, jak na przykład taki plan dnia, który posiadam i który chcę zrealizować.
I co wtedy, gdy w tym planie dnia pojawia się coś niespodziewanego? Właśnie jakiś potrzebujący, może mój znajomy, a może ktoś obcy na ulicy. Czy jestem w stanie ten dobrze zaplanowany dzień zmienić i, i spotkać się, pomóc, być dla tej drugiej osoby? Czy może jednak e, to prawo, którym dla mnie jest wtedy ten wyznaczony i dobrze poukładany dzień, jest ważniejsze? To takie pytanie do mnie i dla Was na dzisiaj. Chwała Tobie, Panie. Przyjdź, Duchu Święty, i uzdalniaj nas do tego, abyśmy zawsze byli otwarci na potrzeby naszych braci i sióstr, których Ty stawiasz na naszej drodze. Dziękuję Wam za dzisiejsze rozważania. Życzę Wam dobrego dnia. Nie zapomnijcie polubić i polajkować filmiku. Może ktoś jeszcze potrzebuje spotkać się dzisiaj ze Słowem Bożym. Dobrego dnia i do zobaczenia.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.